Jest to jeden z najbardziej kontrowersyjnych mówców motywacyjnych. On jedyny mówi rzeczy, które inni w ogóle nawet boją się pomyśleć czasami, a co dopiero powiedzieć. Nie ma dla niego tematów tabu. Poprawności politycznej. COVID, nie COVID, socjalizm, nie socjalizm. Wali z grubej rury, mówi jak jest. Niczym Mariusz Max Kolonko. Ta prawda często jest brutalna. On twierdzi, że właśnie jego babcia go tego nauczyła. Że jeżeli prawda boli, to to jest jedyna dobra droga, bo tylko boląca prawda rozwija człowieka. Masz nie przytakiwać, jeżeli czujesz, że masz przytaknąć, tylko jeżeli czujesz, że ktoś pieprzy głupoty, to masz mu powiedzieć, pieprzysz głupoty. Masz mieć odwagę na to. Masz przez prawdę rozwijać innych.
Trudno chyba z tą odwagą, nie? Tak za każdym razem codziennie każdemu mówi to, co się myśli, to w końcu może wiele ludzi odepchnąć od siebie.
Pewnie tak?
Trzeba mieć twardą dupę chyba.
Chyba tak. Ważniejsze jest to, że twierdzi, że ludzie mają mieć prawo do posiadania broni, aby bronić się nie tylko przed przestępcami, ale jeszcze przed rządem. <laughs> Jest też jest kontrowersyjny, ale jest też hojnym filantropem. Wsparł wiele organizacji, w tym fundacje działające na rzecz dzieci i osób potrzebujących. Swoją drogą w jego wieku chciałbym mieć taką charyzmę, tyle energii, taki, tyle mocy. Wiek chyba nie ma dla niego znaczenia. Zresztą mówi w ten sposób, że wiek to jesteś stary, kiedy taką decyzję podejmiesz. Jeżeli interesuje Cię więcej ciekawostek i sposobów na życie według Dana Peñi, to obserwuj po więcej i niech ten rok odmieni Twoje życie.